Witam wszystkich, z tej strony Dawid. Chciałbym Was bardzo serdecznie przywitać na kanale Krypto na Fali. W dzisiejszym odcinku pomówimy sobie troszeczkę o aktualnej sytuacji na Bitcoinie, ponieważ jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu. Następnie omówimy sobie wykres dominacji Bitcoina, jak on nam się tutaj prezentuje. Do tego przygotowałem dla Was troszeczkę ciekawych newsów, przygotowałem dla Was ciekawe tweety, parę wskaźników, które warto śledzić i oczywiście będziemy cały czas śledzić dla Was na bieżąco. Do tego kilka rzeczy z Google Trendsa, które też wywołują u mnie takie ciekawe spostrzeżenia, z którymi z Wami się dzisiaj podzielę. Następnie pomówimy sobie troszeczkę o wyborach, o Europejskim Banku Centralnym, no i parę ciekawych wpisików od popularnych osób, a na koniec zaskoczę Was, czy nie zaskoczę Was, moimi spostrzeżeniami z rynku mieszkaniowego, no bo jak wiemy wszyscy, w Polsce rynek mieszkaniowy, no to już taki troszeczkę sport narodowy, co by nie było, kogo nie zapytamy. No podchodzisz do przypadkowej osoby, która ma tam troszeczkę więcej pieniędzy, pytasz, co robisz, a no inwestuję w rynek mieszkaniowy, no bo fajnie jest być w końcu rentierem. No i zobaczymy, czy faktycznie tak dobrze jest być tym rentierem i inwestorem w nieruchomości. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na naszą grupkę na Telegramie, w której dzielimy się informacjami. Z Oskarem dajemy dla Was bardzo dużo newsów, aktualności. Do tego wrzuca Oskar piekielnie, piekielnie, naprawdę bardzo dobre trady. Jego skuteczność jest na poziomie, strzelam, że na pewno powyżej 80%, jak podliczycie, nie chcę mówić, ale myślę, że około 90% nawet wyjdzie. Następnie Oskar rozgrywa memcoiny, shity, ja daję jakieś raporciki z rynku, jeżeli coś ciekawego się dzieje. Bez zbędnego przeciągania, słuchajcie, lecimy już do metryk i do wykresów. Fear and Greed Index, czyli wskaźnik chciwości i strachu, w dzisiejszym dniu pokazuje 73 punkty. Generalnie jesteśmy na takim ciekawym etapie w rynku, że każdy ruch na Bitcoinie, który jest 5-10% do góry, wywołuje już bardzo dużą chciwość, a każdy ruch spadkowy, powiedzmy o 10-15%, wywołuje już potężny strach. Czy jest to normalne? Uważam, że dla tego etapu rynku jak najbardziej jest to normalne. Każdy już ma tutaj dość, każdy chciałby się już wybić do góry, albo już podejrzewam, większość osób chce albo się wybić, albo już mówią, a spadnijmy na te 40 tysięcy, miejmy to już za sobą. No ale niestety rynek jest brutalny, działa jak działa, musimy się z tym pogodzić i cały czas twardo walczyć z nim. Następna metryczka ciekawa, no to jest metryka pokazująca zwrot z inwestycji na Bitcoinie miesiąc do miesiąca.
Czyli mamy tutaj zielone pola, no to są wiadomo na plus, czerwone pola są na minus. Ciekawe spostrzeżenie. O wrześniu każdy mówił, że będzie minusowy, no bo teoretycznie cykliczność i sezonowość wskazywała na to, że powinniśmy mieć na minus. No ale wrzesień co zrobił? No wrzesień zaskoczył, tak jak to rynek lubi robić. Każdy się teraz zapatruje na Oktober, Uptober. Nie mówię, że tak nie będzie, ale czy rynek nas nie postanowi znowu zaskoczyć, to się okaże. To się okaże, ale bardzo, bardzo warto śledzić tą metrykę, ponieważ ona naprawdę, naprawdę bardzo pomaga w inwestowaniu takim długoterminowym, bo bardzo często nas uspokaja, jeżeli widzimy, że kilka miesięcy pod rząd było minusowych, pojawiają się już słabe, słabe newsy w mediach, wchodzimy na metryczkę, pach, widzimy, że są następne 3-4 miesiące powinny być wzrostowe, no i tym się kierujemy, ustalamy jakąś tezę inwestycyjną, może niekoniecznie pod tylko tą metrykę, ale ona na pewno doda nam dużo więcej spokoju w inwestycjach. Następna ciekawostka jest taka, że ETF-y bitcoinowe przekroczyły już 950 tysięcy bitcoinów. To jest nowy szczyt i a propos tego wpisu od indywidualisty, mamy też wpisik z Cointelegrapha, w którym widzimy, że wieloryby zakumulowały bitcoina w tak potężnych ilościach, których nie było nigdy wcześniej widać. To jest dla nas kolejna bardzo ważna, bardzo ważna informacja z tego względu, że jeżeli duzi inwestują, duzi kupują, to oni raczej się nie mylą. Oni raczej się nie mylą. Oni, jeżeli mamy tak kiepski sentyment i ludzie są rozchwiani i myślą, a czy 30 tysięcy, czy 70 i de facto nikt nie wie, co się stanie, no to to jest dla nas informacja, w której naprawdę warto jest, której warto jest się przyjrzeć. Ponieważ jeżeli oni kupują, a jeżeli byśmy spojrzeli też na inne metryki, w których widzimy, że mali inwestorzy, nowi inwestorzy sprzedają, to oni od kogoś kupują. A oni z reguły kupują właśnie od tych niedoświadczonych inwestorów. Następna ciekawostka z Google Trendsa jest taka, że, bo szukałem cały czas, powiem Wam, szukałem metryki, w której byśmy mogli znaleźć, jak dużo mamy nowych portfeli na rynku, żeby określić social risk. Żebyśmy mogli wiedzieć, czy faktycznie słabe ręce i nowi inwestorzy zostali już wytrzepani. No i tak sobie pomyślałem, że wejdę na Google Trendsa i zobaczę, jakie są wyszukiwania frazy Bitcoin. No i co ciekawe, jak mieliśmy szczyt w marcu, wyszukiwania były na poziomie 62. I co się stało? Spadliśmy już na poziom 25. Dlaczego nie podpinam też pod tą metrykę dużych inwestorów, ani inwestorów doświadczonych? No bo nie wyobrażam sobie, żeby ktoś, kto jest 4 lata na rynku, wpisywał frazę Bitcoin w Google'a.
No bo w jakim celu on ma to robić? On ma swoje giełdy, on ma swoje portfele, on doskonale wie, co to jest Bitcoin. On nie potrzebuje wpisywać tej frazy. Frazę Bitcoin czy frazę kryptowaluty wpisują de facto tylko nowi inwestorzy. I im się totalnie nie dziwię, no bo oni też szukają pewnych informacji. Oni szukają, gdzie założyć konto, na jakiej giełdzie założyć konto, gdzie mogę kupić, jakie są prowizje i tak dalej, i tak dalej. Ale doświadczony inwestor no nie wpisuje tego, no nie czarujmy się, nie wpisuje tego. Więc wniosek z tej metryki jest dla nas jeden. Nowych inwestorów rynek wytrzepał. Po prostu. Nowych inwestorów rynek wytrzepał i jeżeli byśmy mieli taki scenariusz, który w tym momencie omówię, to byłby scenariusz, w którym uważam 95% nowych inwestorów by opuściło rynek. Po prostu. Oni by tego nie wytrzymali z tego względu, że już jesteśmy zmęczeni czasem, a teraz wykończmy jeszcze inwestorów zmiennością. No i już przechodzę do tego, jaki scenariusz mógłby się w tym momencie rozegrał i też powiem Wam dlaczego. Dlaczego uważam, że taki scenariusz może mieć miejsce, zaargumentuję to. No więc jesteśmy co? Jesteśmy przy tej górnej bandzie, którą już omawialiśmy. I teraz tak, co może się wydarzyć? Co może się wydarzyć? Wydarzyć się może coś takiego. Schodzimy sobie, boksujemy się tutaj delikatnie, wychodzimy górą, każdy już krzyczy, że jest świetnie i z powrotem nurkujemy. I teraz jeszcze raz ja wam to zaznaczę, ja nie mówię, że coś takiego musi się wydarzyć. Może się coś takiego wydarzyć i bądźcie przygotowani na to, że taki scenariusz po prostu może się rozegrać. Bo kluczem w dobrym inwestowaniu, w skutecznym inwestowaniu jest to, żeby nie popadać w emocje. A jeżeli macie scenariusz pozytywny, macie scenariusz negatywny, to pozytywny, no co może u was wywołać? No chciwość co najwyżej, no ale jesteście zadowoleni, raczej nie opuszczacie wtedy tego rynku. Ale jeżeli macie też założenie, że może się wydarzyć coś negatywnego i wy w głowie to sobie wcześniej przeanalizujecie i oswoicie się z tą myślą, to najprawdopodobniej ten scenariusz nie wytrzepie was z rynku. Wy w nim zostaniecie. A jedyne, czego my w tym momencie potrzebujemy, to jest czas. To tak jak Warren Buffett powtarzał i mówił to jak mantrę. Kapitał na rynkach finansowych płynie od tych niecierpliwych do cierpliwych. Czyli wniosek jest prosty. Musimy dać czas. Musimy dać dojrzeć naszym inwestycjom. I dopiero wtedy one nam się odwdzięczą zyskiem. No ale już wracając, dlaczego taki scenariusz może się rozegrać i co przemawia za tym, że on w ogóle może się rozegrać? Jeżeli nie wiemy, o co chodzi, no to o co chodzi? Chodzi o makroekonomię. Jeżeli chodzi o makroekonomię, To dodajmy sobie stopy procentowe. A powiem wam, że po kilku odcinkach ze mną, albo jak będziecie śledzić nasz kanał, pokochacie też makroekonomię, bo ona rozwiewa tak wiele wątpliwości. Oj, piękne to jest aż piękne. No i lecimy. Przyjrzyjmy się 2019, cyklowi z 2019. Co widzieliśmy wtedy i co mamy teraz? Słuchajcie, wtedy co widzieliśmy? Widzieliśmy taki sam trend spadkowy, tak? Kiedy wybiliśmy dołek? Jeszcze raz to powtórzę, słuchajcie, kiedy wybiliśmy dołek? Po pierwszym, drugim, trzecim cięciu stóp procentowych. Trzecie cięcie stóp procentowych. I ja się teraz zastanawiam, czy znaczenie ma większe ilość cięć stóp procentowych, czyli inwestorzy muszą się oswoić z myślą, że jesteśmy w cyklu obniżek stóp procentowych i on jest już niezachwiany, czy może ma znaczenie wartość stóp procentowych, ponieważ wtedy to było 75 punktów bazowych, bo to było cięcie z 2,5 na 1,75, czyli 75 punktów bazowych z 250 punktów bazowych. Czy teraz będziemy też potrzebowali takiej samej proporcji? Czy może wystarczą też 2-3 cięcia stóp procentowych, seria QE i lecimy do góry? Nie wiem, nie wiem, ale warto jest mieć to zdecydowanie na uwadze. Także, co się wtedy wydarzyło? Trzecia obniżka stóp procentowych, ciach, wybijamy dołek. Do tego nałożymy sobie, słuchajcie, setkę kroczącą i setka krocząca stworzyła nam w pewnym sensie podporę, support dla ceny. Nie liczmy spadku covidowego, ponieważ to jest sytuacja, której nie da się przewidzieć. Równie dobrze w tych czasach mogłoby się wydarzyć coś takiego, że wychodzimy górą na Bitcoinie i wybucha wojna w Polsce. Miałaby też ona globalny impact z tego względu, że jesteśmy w NATO, by musiały się Stany w to zaangażować i tak dalej, i tak dalej. Albo wybucha wojna na Tajwanie. Chiny atakują Tajwan. Także to są sytuacje, nad którymi w ogóle nie warto roztrząsać, bo nie jesteśmy w stanie ich w żaden sposób przewidzieć. Także jeżeli mamy świadomość tego, że trzy obniżki stóp procentowych były potrzebne do uklepania nam dołka, to jesteśmy w stanie założyć coś takiego w tym momencie. Czyli mamy jedną obniżkę stóp procentowych, podejście do góry, nawet wybicie górą i zejście niżej. Przykładowo, słaby rynek pracy.
Przykładowo, coś się dzieje na wyborach. No nie wiemy tego, ale załóżmy taki scenariusz, żebyśmy po prostu byli spokojniejsi i miejmy te 15, 10% stablecoinów, 20 nawet procent stablecoinów na taki potencjalny scenariusz. Każdy musi dobrać sobie też ilość stablecoinów pod swój apetyt na ryzyko. Słuchajcie, nawet jeżeli nie wykorzystamy przy tym spadku, bo go nie będzie tych stablecoinów, uwierzcie mi, że na hossie jest tak dużo różnych projektów, które można zainwestować, gdzie możemy mnożyć ten kapitał, że naprawdę te pieniądze się nie zmarnują. One dojrzeją do swoich inwestycji i dadzą fajny zwrot. Ale bądźmy przygotowani na najgorsze. Co jeszcze wzbudza moją niepewność co do tych wzrostów, żeby już atakować, to jest wykres dominacji USDT. Dlaczego? Ponieważ w ogóle to jest taki odwrócony wykres troszeczkę Bitcoina, bo mamy też takie wsparcie, takie jak mamy wsparcie teraz taki jaki mamy opór teraz na Bitcoinie od góry. Ale co mi się tutaj nie podoba? Nie podoba mi się to, że jeżeli uznamy, oczywiście jeżeli uznamy, że ta linia trendu będzie cały czas respektowana, a jakby nie było od roku 2017, ona jest respektowana. I każde duże wydarzenie, czyli mamy COVID, crash, początek głębokiej korekty w 2019 roku, pierwszy top na Bitcoinie w 2021, wszystko było cały czas respektowane przez tą linię trendu. I nie podoba mi się, słuchajcie, to, że mamy tak małą odległość między linią trendu a aktualnym poziomem dominacji dolara. Zwróćcie uwagę, że z każdego topu, jak spadaliśmy do tej linii trendu, mieliśmy dużą odległość. Naprawdę to były procentowo ciach 61%, tak? 54%, 40%, 55%. Średnia jest gdzieś 50%. 58%. Aktualnie ile mamy? No 18. Mamy 18%. Czy taki spadek, jeżeli byśmy mieli na Bitcoinie wywołany jakimś czynnikiem zewnętrznym, powiedzmy słabym rynkiem pracy, no czymkolwiek, jest możliwy do zrealizowania? No jest. Czy ostudziłoby to w ten czas moje emocje a propos niskiej odległości do linii trendu? Zdecydowanie uspokoiłoby to moje emocje. Zdecydowanie uspokoiło. Tym bardziej, że a propos właśnie dominacji Bitcoina, to też nasz cel na grupce, o którym piszemy w ogóle od powstania grupy, jest taki, że dominacja Bitcoina dojdzie do poziomu 59-61% i to jest nasz po prostu target. I w tym przedziale między 59 a 61 my mamy ustawione zlecenia na sprzedaż Bitcoina i na zakupy altcoinów i Ethereum. Tylko teraz też, żebyście wiedzieli, na tym etapie rynku, jeżeli przechodzimy z Bitcoina do Ethereum czy do innych altcoinów, nie kupujcie małych coinów, nie kupujcie ich, ponieważ one mogą zareagować bardzo agresywnie na spadek Bitcoina i zanurkować naprawdę po 60-70%. Duże coiny warto, duże, duże altcoiny warto, ponieważ jest risk-reward na zdecydowanie lepszym poziomie. I tym bardziej jeszcze jak wybieracie, jeszcze abstrahując od wykresu dominacji Bitcoina, jak wybieracie altcoiny, w które inwestujecie, rzućcie okiem na wykres danego altcoina do Bitcoina. Jeżeli jest on w stałym trendzie wzrostowym, warto. Ale jeżeli spojrzymy sobie na przykład na wykres takiego Cardano do Bitcoina, nie kupujcie takich coinów, bo one stale przegrywają z Bitcoinem i wasz portfel wyceniany w Satoshi będzie cały czas spadał. Nie ma sensu takich coinów brać. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, tylko chciałbym was przestrzec przed pewnymi błędami, które ja sam na początku mojej drogi popełniłem. Ja wiem, że łatwo się mówi, a kup to, kup tamto. I też uważnie dobierajcie, kogo słuchacie, bo powiem wam, że jak teraz przeglądam Twittera, oglądam niektórych twórców na YouTubie i oni mówią, a w tym momencie przechodzimy z Bitcoina do czegoś tam, ale czemu? I nikt nie zna odpowiedzi dlaczego. Ja się tak zastanawiam, co oni wstają z rana i mówią, a dzisiaj jest piękna chmura na północy, więc przechodzimy z Bitcoina do altcoinów. Weryfikujcie to, kogo słuchajcie i starajcie się znaleźć twórców, którzy tłumaczą wam, dlaczego coś robicie, żeby oni wyrabiali w was dobre nawyki inwestycyjne. Ja wiem, że niektóre rzeczy będą monotonne, o których się mówi, typu makroekonomia, ale one naprawdę rozwiewają wiele wątpliwości i potrafią naprawdę dać dużo spokoju w inwestycji, a jeżeli jest spokój w inwestycjach, to przychodzą też zyski. Już wracając do tematu. 59 i 61% na Bitcoinie, słuchajcie, to jest ten poziom, do którego my zmierzamy. I widać, że tutaj dominacja jak magnes leci do tego. Jak magnes leci do tego i to jest moment, w którym będziemy kupowali altcoiny i będziemy przechodzili z Bitcoina. Co więcej, dlaczego też ten spadek może być możliwy na cenie Bitcoina? Ponieważ takie ostatni sell-off, ostatnie czyszczenie rynku jest związane z ostatecznym topem na dominacji Bitcoina. Jakby dominacja Bitcoina lubi wybić szczyt przy ostatecznym sell-offie na Bitcoinie. I to by się wiązało wtedy z większą odległością od linii trendu na dominacji Bitcoina, na dominacji USDT, na wybiciu topu na dominacji Bitcoina i na ostatecznym wyczyszczeniu słabych rąk. No wydaje mi się, że ma to sens. Ma to sens, żeby przynajmniej mieć to na radarze.
Pamiętajcie, ja nie mówię, że tak będzie. W długiej perspektywie, w perspektywie całego 25 roku jestem strasznie bullish. Poza tym, gdybym nie był, no to nie byłbym na tym rynku, nie miałbym poinwestowanych swoich własnych pieniędzy. Cały przyszły rok jestem bullish, ale do tego momentu ustalcie sobie w głowie takie strategie, żeby was nie wytrzepało z rynku, żebyście zostali. Pomimo spadków, pomimo wzrostów, nie ulegajcie za dużym emocjom. Patrzcie na makroekonomię. Tym bardziej, jeżeli macie jakieś wątpliwości, dołączcie naprawdę do nas do grupy. Napiszcie, możecie tutaj śmiało napisać na czacie ogólnym, możecie napisać do mnie, do Oskara, my bardzo chętnie udzielamy odpowiedzi. My jesteśmy na tym rynku po to, żeby wam pomóc. Żebyście wy nie popełnili tych samych błędów, które ja czy Oskar popełniliśmy. Może przyjdzie jakiś taki dzień, w którym podzielimy się naszą historią i sami zobaczycie, że błędy, które popełnialiśmy, były tak, tak abstrakcyjnie głupie, że aż szkoda będzie o nich mówić, ale fajnie, jak ktoś się na nich nauczy. Także tak wygląda aktualna sytuacja na Bitcoinie. Cały przyszły rok jestem bullish. Uważam, że końcówka roku nawet może być bullish, ale miejmy chociaż na radarze to, że może się wydarzyć jakiś potencjalny sell-off. I nawet wtedy, jeżeli mamy stablecoiny, kupujemy i nie sprzedajemy i nie wychodzimy z rynku. Lecimy dalej, słuchajcie, z newsami. Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Donald Trump 60, Kamala Harris niecałe 40, 39%. Tylko też weźmy pod uwagę, to jest na Polymarkecie. Polymarket to jest aplikacja, strona, w której możemy obstawiać, że ktoś wygra. Także to nie są prawdziwe sondaże. Prawdziwe sondaże znalazłem dla Was na Business Insiderze, w których Trump przez ostatni czas, przez ostatni okres przegrywał z Kamalą Harris o 4-5 punktów procentowych, a teraz wyrównało się. Mają de facto porówno. Też jeżeli odejmiemy tam niektóre nacje i podzielimy wyborców na mężczyzn czy kobiety, no to albo jeden ma przewagę, albo drugi ma przewagę. Ale de facto tutaj walka jest naprawdę w sondażach wyrównana. Następna rzecz, słuchajcie, z makroekonomii, która przemawia za wzrostami. Cel inflacyjny został osiągnięty przez Europejski Bank Centralny. I Europejski Bank Centralny dalej tnie stopy procentowe. Słuchajcie, cel, do którego dążyliśmy, czyli 2% jest praktycznie wszędzie, to była długa droga. To była długa droga i długo wyczekiwane informacje dla inwestorów. Jeżeli my jesteśmy w momencie, w którym my to osiągnęliśmy, też Niemcy i tutaj Europa Wschodnia jesteśmy na takim położeniu, że inflacja może nam podskoczyć w ostatnim kwartale ze względu na to, że ceny energii pójdą do góry. No bo ludzie będą kupowali gaz, węgiel i tak dalej, i tak dalej. Ceny mogą tego wszystkiego poszybować do góry, z tym pójdzie inflacja.
Ale w przyszłym roku inflacja będzie ustabilizowana. To jest tylko kwestia czasu, kiedy zacznie się przejście z QT do QE, czyli do luzowania ilościowego. Czyli to jest to, o czym Wam mówiłem, że banki centralne, jeżeli zaczną pompować pieniądze w gospodarkę, to jest moment, w którym wykres Ethereum do Bitcoina wybija dołek i zaczyna się nasz alt season. To jest to, na co wszyscy czekamy. Poza tym to jest potężny przypływ płynności dla wszystkich rynków. Także jesteśmy zdecydowanie na dobrej drodze. Co więcej, a propos makroekonomii i cięcia stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, aktualnie cięcie wyceniane jest na 90,7% w listopadzie. No i zobaczymy, czy właśnie rok, czy listopad i drugie cięcie stóp procentowych wywoła już zatrzymanie spadków, czy może jeszcze będziemy musieli poczekać do jednego. No to jest ciekawe, ale na pewno jesteśmy przed drugim cięciem stóp procentowych, to nie ulega żadnej wątpliwości. I teraz przechodząc szybciutko do pana Murada, który wypowiadał się na token 2049. To jest potężny, potężny event kryptowalutowy. I co on mówi? Murad wieszczy supercykl memcoinów. Czy Pepe Unchained będzie największym wygranym kolejnej hossy? Generalnie pan Murad jest strasznie byczo nastawiony do memcoinów na tym cyklu. I szczerze wam powiem, nie dziwię mu się. Nie dziwię mu się z tego względu, że... O, to jest ten pan. Że jeżeli spojrzymy na wszystkie altcoiny z top 100 i zobaczymy na te, które robią najlepszy performance, to okazuje się, że memcoiny robią dużo lepszy performance od na przykład coinów AI, od na przykład coinów gamingowych to zdecydowanie, od jakichś layer jedynek, layer dwójek. Memcoiny rządzą tym rynkiem na tym cyklu. I też jest takie powiedzenie, że powiedzenie, to jest w sumie fakt, że jeżeli jest sektor, który radzi sobie lepiej przed tym mid-cycle topem, to będzie on sobie równie dobrze i będzie również prowadził na tle wszystkich sektorów na drugi etapie cyklu, czyli na tym banana zone. I teraz przygotowałem dla Was potwierdzenie tej tezy. Mamy top 100 wszystkich coinów na CoinMarketCapie. W 7 dni co zrobiło najlepszy zwrot? Mamy pierwszy mem, drugi mem, trzeci ENA. Ale ENA jest po potężnych spadkach, tam ten coin i tak ja nie przepadam za nim, szczerze Wam powiem. Ale zrobiła 45%, zapisało się, że zrobiło duży, duży wynik. Lecimy dalej. Mamy MOG, Bread, Dogecoin. Czyli z 6 pierwszych coinów, które zrobiły najlepszy wynik w 7 dni, 5 to są memcoiny. No słuchajcie, no to jest rzecz, która mówi sama za siebie. Tu są wyniki. Także układając nasz portfel inwestycyjny też będziemy się w dużej mierze skupiali na tej hossie, na coinach ze sztucznej inteligencji z sektora i na memach, bo tam są pieniądze.
Tam są pieniądze i tam będzie płynął kapitał. Jeżeli w ogóle macie chęć obejrzeć to, co mówił pan Murat na Token 2049, to postaram się to znaleźć i wkleić na dole w filmiku pod opisem tego filmu cały z Twittera, całą jego wypowiedź właśnie z Token 2049. No i słuchajcie, końcowy smaczek. Deweloperzy w szoku, sprzedaż nieruchomości runęła na łeb, na szyję. Są dokładne dane. I powiem wam szczerze, nie dziwi mnie to. Absolutnie mnie to nie dziwi z tego względu, że jeżeli weźmiemy sobie ostatnie 2 lata na rynku nieruchomości i spojrzymy, skąd się wzięły wzrosty, to wzrosty wzięły się z kredytów na start, kredytów na 0%, czyli wszystkich pomocy socjalnych, jakie dawało państwo dla ludzi. To nie było tak, że te ceny rosły same z siebie. Był bardzo duży napływ Ukraińców do Polski. Oni też wywindowali ceny coraz wyżej. No był większy popyt. Podaż nie rosła w takim samym tempie jak popyt. Naturalnym jest to, że ceny poszły do góry. No ale zaczynamy sobie śledzić dane i co widzimy? Pierwsze 3 kwartały z 24 roku i pierwsze 3 kwartały z 23 roku. I co się okazuje? Średni spadek sprzedaży to jest 28%. To jest 28%, z czego niektóre firmy deweloperskie notują spadek 33%, 44,7%, 51,77%. Także rynek nieruchomości zaczyna nam się sypać. Następna ciekawostka. Wczorajszy rekord pobity, 221 807 mieszkań wystawionych na sprzedaż, suma OLX i Otodom. Słuchajcie, podaż nie zwalnia. Popyt zwolnił, ponieważ nie mamy pomocy socjalnej i dopłat do kredytów. Analogicznym jest to, że cena musi zacząć spadać. Słuchajcie, no musi zacząć spadać, bo kto będzie kupował te nieruchomości? Ludzie mają coraz większy problem z kupowaniem niektórych produktów w sklepach. Czuć to, że ludzie mają mniej pieniędzy. A rynek nieruchomości dalej rósł. I troszeczkę przypomina mi to taki ruch cenowy z 2007-2008 roku, jak wybuchła bańka, jak runęła bańka, pękła bańka na nieruchomościach w Stanach Zjednoczonych. I był równie gwałtowny spadek. Jak będzie tym razem? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Tyle byłoby ode mnie na dzisiaj, kochani. Jeżeli odcineczek Wam się podobał, dotrwaliście do końca, no to zostawcie proszę łapkę, zostawcie subskrypcję, udostępnijcie, jeżeli możecie. I jeszcze raz zapraszam Was na naszą grupkę. Także trzymajcie się, miłego dzionka, cześć.